Siema, siema, z tej strony ja Przewód drugi i Anna Przewód i witam serdecznie, już nie będę mówiła tak jak chcecie. I dzisiaj będzie tym, o tym problemie właśnie i dzisiaj będzie klaudeliza gada o orientację. I dzisiaj będzie gada o tej i, i dziś wczoraj napisała o mnie, jak ona napisała: <laughs> ale Aniu, nie jesteś z zebo kropka p l! Zgadza się, ja nie jestem z zebo kropka p l, bo zawsze jest tylko i ona by to samo powiedziałeś, bo ich lista droga istoto. O ty będą ty, ja ci to pomogę nasze, jak ten, jak ten kłócił się Fryza, <laughs> ten Kacper Błoński, to też ja to samo co. I dzisiaj będzie porady o tej orientację, jak jest, jestem nieśmiałą dziewczyną i tyle. Dobra, ja już nie będę mówiła, ale nup, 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 sram, sram, sram.
Ciężkie czasy
Tego się sam. Przepraszam, Jay Bobrowski. Okej, boomer. Teraz sprawy autorskie? O, nie ma. Okej, boomer. Oj, wulkan, okej. Raz, dwa, trzy. E, co ja włączyłam?
Cześć hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będą to porady Klaudii, część druga. Bardzo długo czekaliście na ten filmik. Wiele osób pytało mnie, kiedy w
Siema, siema, tu Anna i witam was serdecznie, poradnik Anny i dzisiaj będzie problem w, w tym mężczyznami, którym nigdy nie mam. Straciłem, zerwałem i tyle. <laughs>
końcu nagrasz kolejną część Twoich porad. W takim razie dzisiaj przychodzę. Oczywiście zanim zacznę Wam doradzać, chciałabym tylko powiedzieć, że wcale nie musicie mnie słuchać i wcale nie musicie korzystać z moich rad. Ja tylko Wam mówię mniej więcej, co ja bym zrobiła w podobnej sytuacji, ale oczywiście zastrzegam sobie prawo do tego, że ktoś może postąpić inaczej i ktoś może podjąć zupełnie inną decyzję. Mam nadzieję, że ten filmik okaże się chociaż trochę pomocny. W takim razie zapraszam do oglądania. Oczywiście jeżeli filmik się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę, a także o subskrypcji, jeżeli jesteś tutaj nowy.
Ja bym nie, nie dałam, żeby coś takiego, że będzie tak i tyle. <laughs> Chyba coś, ale chyba. Aniu, nie kupić zebra i Spysińskiego, oni mają swoje to. Masz rację, ja nie jestem chłopie piłkaja, ja nie jestem, tylko jestem babą i tyle. I tyle mam szczerze. Głupia baba, głupia ja, nigdy nie chcę zrobić i tyle. <laughs>
Pierwsze pytanie, dość trudny temat. Jak powiedzieć rodzicom o swojej orientacji? Ja jestem osobą nowoczesną. Homoseksualizm nie budzi we mnie żadnego zdziwienia, bo jest to zupełnie normalne zjawisko w tych czasach.
Bo homoseksualizm to jest ten, w tym, biseksualizm to jest dużo w tym Freddie Mercury czy Queen, czy jakąś znam Queena, Freddie Mercury, czy i jeszcze Frank Ocean, bo ja bardzo słucham Frank Ocean i bardzo polecam. I bardzo ja będzie chciała chyba, to nikt nie będę, bo tyle. Nikt nie będę, bo będę chyba tym. Ja po prostu, że Freddie Mercury brzika na dwóch facetów, którym tyle i się zdradziła, ja oglądałam bla bla. Porem się pomyliła. Ja byłam absolutnie i bardzo ona się zła i się zerwała, bo oni ma lubi facetów.
Mamy dwudziesty pierwszy wiek i coraz więcej tego typu par. Każdy ma prawo do miłości i możemy kochać kogo chcemy i nikt nie ma prawa nam tego zabronić. Jeżeli
Ale co mam za, za przepraszam bardzo, co ja mam za za przepraszam bardzo. Według mnie to, to taki homo, który ja jestem nieśmiałą dziewczyną, a mówi, a, a ty jesteś drugą? Nie, nie. Ja nie jestem taka sobie.
kobieta kocha kobietę, jeżeli mężczyzna jest związany z mężczyzną, co mi do tego? To jest tylko i wyłącznie ich sprawa. Jestem osobą tolerancyjną i mam nadzieję, że większość społeczeństwa również taka będzie wkrótce, chociaż nie jestem pewna.
A, to jak być.
Moi kochani, jeśli chodzi o rozmowę z rodzicami na ten temat, myślę, że to będzie bardzo ciężka i trudna dla Ciebie rozmowa.
Brzydka baba, która się nie ma, nie ruchała i brzydkie kaczątko.
Na początek radziłabym Ci przemyśleć to i owo, wszystkie za i przeciw, a później dopiero zacząć ten temat z rodzicami. Ja na początku radziłabym Ci wybadać sytuację i sprawdzić, co Twoi rodzice sądzą o homoseksualizmie. Przede wszystkim zaczęłabym rozmowę tak ni stąd, ni zowąd, że oglądałam film, serial, czy czytałam książkę, gdzie kobieta była
Nie, ja czytałam, oglądałam chińskie bajki i tam hentaje, które by nie yaoi, czy jakoś tam. Najgorsze to mojego piekło, to jest najgorsze i jeszcze w tym, ja pierdzielę, to jest najgorsze, bo nie oglądajcie tego, to jest Królik Piko, nazywam yaoi, te chińskie bajki to jest yaoi i to chyba szczerze.
z kobietą, a mężczyzna kochał mężczyznę. I wtedy dowiesz się mniej więcej, co twoi rodzice myślą na ten temat.
Moi rodzice są homo i, i nie, ja to się mylę, kurwa, moje rodzice to hetero, moje siostry też jest hetero, ja nie będę tego tłumaczył, już mówię. Moi rodzice już nie godzą. I dlaczego? Bo się w te albo pedałów, gejów i tak, bo a ten w tym tyle geje, pedały, czy jak sobie zmienić, czy tam bi. Jeszcze teraz nam piosenkę chyba Kim Jonas też, ona była facetem. On, on zamienia się w płeć kobiecą. Czyli on maluje. A jaki on, on się, on, ona, ona się urodził chłopak. Poznałem chyba ten i słucham. Przejdźmy dalej.
Oczywiście, jeżeli ich reakcja będzie pozytywna i tolerancyjna, to znaczy, że nie masz czym się martwić. Ale jeśli zdarzy się tak, że będą mieli jakieś krytyczne nastawienie do tego typu zjawisk, to niestety będziesz musiała jeszcze raz wszystko dokładnie przemyśleć
Aha, i ma dislike'a! Ha, bitches! Dobrze tak, brzydki kaczonka się zdola.
i przygotować się do tej rozmowy jak najlepiej. Oczywiście, jak już się zdecydujesz z nimi porozmawiać na ten temat, to będziesz musiała podkreślić, że tak naprawdę twoje szczęście powinno być dla nich najważniejsze. W końcu jesteś ich dzieckiem, kochają cię i nie ma znaczenia tak naprawdę, kogo kochasz. I tak
A ja nie jestem dziecko, nie mam męża i tyle, pff, i tyle.
naprawdę nie ma znaczenia, z kim chcesz być. Najważniejsze, że jesteś szczęśliwa i kogoś kochasz, a ten ktoś kocha ciebie. To jest moim zdaniem najważniejsze w życiu. I ja oczywiście wierzę w to, że ta rozmowa pójdzie zgodnie z twoim planem i wszystko po twojej myśli. Nie ma co się oszukiwać, jest to ciężka, trudna rozmowa. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda ci się jakoś wyjaśnić swoim rodzicom. Przede wszystkim musisz też podkreślić to, że nie każdy żyje według schematów i tego, co natura zaplanowała. Czasami są rzeczy, na które nie mamy wpływu i tak
Ja pierdzielę, już to widzę.
czymś jest właśnie miłość. Ja ci, moja droga, życzę szczęścia, dużo radości z twoją partnerką.
E B D T, fu. Geje, fu.
Oczywiście wszystkim innym tym, którzy kochają osoby tej samej płci.
Lesbijki, fu.
Życzę wam również akceptacji wśród otoczenia, wśród znajomych, żeby was nigdy pochopnie nie oceniali i żeby zaakceptowali waszą odmienność.
Nienawidzę. Homo sapiens jeden.
Tego wam życzę z całego serca, bo każdy ma prawo kochać kogo chce, żyć według własnych zasad i musimy siebie po prostu szanować. I pamiętaj, moja droga, jeżeli reakcja twoich rodziców
Chyba droga istoto, ty pierdolony i zaraz będzie ten, przepraszam, dzieciaki, nic nie oglądacie, to są masakra, tak jak ja też nie oglądajcie, bo ja jestem kobietą, a kobiety to interesuje yaoi. Ciekawe właśnie, że kobiety interesuje yaoi. Ja tak lubię <laughs> yaoi i tyle. I bardzo ja lubię yaoi. Proszę nie banować, please, please, please.
Na tą nowinę będzie zupełnie inna niż się spodziewałaś. Po prostu daj im czas. I to na pewno pomoże. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego pytania.
Creepy!
Dziękuję za wysłuchanie. Jak wyrobić pewność siebie i pozbyć się nieśmiałości? Moja droga, chciałabym Ci powiedzieć, że kiedyś byłam mega
Ja też jestem nieśmiała facetów, bo ja nie nigdy.
nieśmiałą osobą. Ręce mi się trzęsły, serce mi biło przed każdym wystąpieniem publicznym, po prostu oblewałam się rumieńcem i to nie było zbyt korzystne i bardzo takie, wiecie, krępujące. Po jakimś tam czasie, po kilku latach, po jakimś czasie stałam się zupełnie inną osobą, przebojową, pewną siebie. Pamiętam, że kiedyś, jak podobał mi się jakiś chłopak, gdy byłam w kimś skrycie zakochana, nawet nie przyszło mi do głowy, że mogłabym powiedzieć mu to albo napisać.
A ja pamiętam, byłam w szkole, że jestem zakochana w szkole pierwszej i mam dwadzieścia, miałam dwa lata i miałam w tym, w którym spodaj, oglądaliśmy i mnie przytulaliście mnie i tyle. Niestety on ze mną, ja sam sama, musiałam sama i musiałam przed rodziny, rodzice wina, bo oni nie zebrały się takimi. Ja nienawidzę staruchów, bo, ale moje rodzice zgodzą się <clears throat> takimi białami, ale rodzice nie zgodzą Araby i Turki, bo oni nie zgadzają się. I tyle.
Wstydziłam się po prostu i byłam ciągle taka, wiecie, przerażona tym faktem, że mogłabym komuś powiedzieć, co czuję. I to było bez sensu totalnie. Po tym dłuższym czasie zmieniłam się i teraz jestem w stanie powiedzieć na przykład, wiesz co, podobasz mi się, może się umówimy, co ty na to? I jestem teraz pewna siebie po prostu. Żeby pokonać nieśmiałość, kochana, to musisz przede wszystkim tego chcieć. Przede wszystkim musisz przebywać wśród ludzi, którzy są sympatyczni, otwarci na nowe znajomości,
Brzydka kaczątko, co wytrzymasz, bitches?
dostrzegają w tobie coś pięknego, coś wyjątkowego. Ludzi, którzy będą serdeczni i przy których będziesz czuła się sobą i nie będziesz musiała nikogo innego udawać, bo wiesz, pozory
Tak, ja miałam dwadzieścia, chyba dziesięć siedemnaście lat. I byłam głupia, że ja oglądam hentaje, że jakaś góra panie, faceci, bitches i tyle. Ja byłam głupia. Ja byłam głupia, oszalałam. Oszalałam z tym głupią.
są najgorsze i wtedy człowiek jest jeszcze bardziej zakłopotany. Nieśmiałość w tych czasach jest problemem częstszym niż tak naprawdę nam się wydaje. Moim zdaniem osoby wstydliwe, nieśmiałe również mają potrzebę życia towarzyskiego, chcą się kontaktować z innymi, ale czują taki niesamowity lęk przed interakcją międzyludzką i obawiają się reakcji innych ludzi. Moim zdaniem bierze się to przede wszystkim z tego, że ten ktoś nie ma poczucia własnej wartości, brak mu wiary w siebie, nie jest pewny siebie i przede wszystkim z tego lęku, o którym wcześniej wspomniałam. Nieśmiałość i takie społeczne wycofanie może bardzo utrudniać życie,
Ja pierdzielę, już mi głowa bolą.
bo jeżeli chcesz coś w życiu osiągnąć, jeżeli chcesz coś zrobić, to jednak kontakt z ludźmi jest taką nieodłączną tutaj częścią tego wszystkiego i pokonanie nieśmiałości jest to bardzo długotrwały proces, nie jest
Wygląda jak moja babcia. To taka stara moja babcia długa.
łatwy, od razu mówię, ale myślę, że da się zrobić, jeżeli się postarasz. Przede wszystkim musisz sobie obrać konkretne cele i kroki,
Musisz być cele. A jak mam cele, które zniszczyć moje życie? A świat jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Już mi nie gorzej mi mam dość z tego. I mam dość tej kwarantanny. Kuźwa, ja nienawidzę w tym kwarantanny się w domu, bo mi się dupy mi się się, ja się wstydzę. Naprawdę, ja się wstydzę. Ja masakra jestem. Ja masakra jestem i tyle jak chcę to.
które podejmiesz, aby to zrealizować. Jeżeli chcesz pokonać swoją nieśmiałość i nabrać większej pewności siebie, powinnaś robić to, czego się boisz, bo właśnie pokonując własne słabości,
Masz mój dupy!
tak naprawdę możemy sięgnąć wyżej i każde najmniejsze osiągnięcie będzie nas cieszyć. Moja droga obserwatorko, moim zdaniem powinnaś zacząć działać w internecie. Być może taki bezpośredni kontakt z publicznością pomoże Ci pokonać swoją wstydliwość. I co najważniejsze, bądź wśród ludzi. Myślę, że to właśnie oni mogą pomóc Ci zwalczyć Twój problem. Dziękuję serdecznie za oglądanie, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejsze porady Wam się spodobały. Stwierdziłam, że wolę odpowiedzieć na mniej pytań, bardziej szczegółowo i później stworzyć kolejny odcinek z kolejnymi pytaniami od moich widzów. Dzięki raz jeszcze za uwagę. Jeżeli się filmik spodobał, wiecie co robić. I zapraszam na mojego Instagrama. Obserwujcie Klejdi. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!
A ja nie. Thank you next. Tak mi się wydaje, że mam problem i tyle. T, B, B, raz i raz tyle. A ja co? Ja sama w domu? Ja siedzę całą domu? I tyle mam robić? Przepraszam bardzo. I to samo głosu dyrektori. Jakaś taka mądra jesteś i, i tyle. Ja mam chętnie, dziękuję. Ja nie jestem taka w tyle i tyle. Ja dziękuję za opowiadę. No i tyle. Elwina Guys. Bye. Tyle, tyle. Twoje stare, mam świecić moją dupą, bitches. Uh, uh, uh. <laughs> Ja bym chciała tylko to zrobić. Yeah, yeah, yeah. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.